Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem ScamReX i ze mną jest Crazy Alex.
Hello!
I razem gramy sobie w grę Don't Starve Together, odcinek trzeci. Co robimy dzisiaj?
Szukamy jedzenia.
No, czyli tradycyjnie to co zawsze. To szukamy jedzenia i co dalej? W ogóle czekaj, czy ja mam coś do jedzenia?
Wydaje
Ja chyba nic w ogóle nie mam do jedzenia.
mi się, że przydałoby się nie klatki, tylko te pułapki już poroznosić, wiesz, ScamReX?
Tak, też.
Tak, a jak pułapkę się daje, to trzeba jakieś marchewkę najlepiej posadzić pod pułapką i wtedy króliczek się zbliża i nawet długo nie trzeba czekać, aż przyjdzie do tego i się złapie. To jest bardzo fajne. Mnie się wydaje.
A tutaj coś rośnie, examine, I still growing, cały czas rośnie, dobra.
No bo posadziłeś tu coś ostatnim razem.
Ale trochę takie to, według mnie to jest takie trochę dziwaczne, ta roślinka. Ja powiedzieć, nie wiem, czy wiedziałaś o tym, ale jak użyjesz kółka myszy, to przybliżasz i oddalasz obraz.
No to wiedziałam, <laughs> wiedziałam.
No ja na przykład wczoraj ostatnio się o tym dowiedziałem. Dobra, czekaj. Mamy ósmy dzień. Słuchajcie, ludziska, to jest już ósmy dzień i ósma noc i my dalej żyjemy.
O kur...
Gdzie mamy pojęcie o tej, mamy jakieś tam drobne pojęcie o tej grze, ale jest ono stosunkowo znikome.
O ja nie mogę.
Dobra, <clears throat> mamy noc.
Niesamowite.
Zobaczmy, co tutaj możemy zrobić. Tutaj food, survival, trap. Crazy Alex, ty będziesz musiał mi tutaj mówić, ty zajmij się pułapkami, bo ja za dobrze angielskiego, znaczy angielski jako tako leci, tylko że akurat tych nazw nie rozumiem. Bird trap, no to to jest pułapka na ptaki.
Dobra.
Jaki mam plan? Mam plan, żeby zrobić jakąś broń dzisiaj, jak się uda.
Może pajączki jakieś trzeba pozabijać z tego, co wiem. Bo tam pokazany jest ten. Pajęczyna, nie?
Mhm.
Pajęczyna z pająków. Łe, łe. Niespodzianka! <laughs> No.
Spare. Aha, to jest włócznia, dobra. Aha, włócznię mogę sobie zrobić.
Tak, włócznie możesz sobie zrobić.
Super, mam włócznię i włócznią się oczywiście można bić, prawda? To służy do bicia się.
Mhm.
No to jest zajebiście. Oglądajcie w jakości 720 HD i w 60 klatkach na sekundę, bo mówię, YouTube już od dłuższego czasu pozwala nam. No to teraz trzeba żarcia szukać, a nie tu gadać o dupie Marynie i o Marynie dupie. Czy to oko tam dalej jest?
Tak, no to będzie przy swoim jajeczku. <laughs> No bo to jest jajeczko. A nie?
Jest oko. Ja bym mu to jajko ukradł, ale...
Lepiej tak. On będzie cię gonił, dopóki pewnie mu nie oddasz albo coś.
Kurczę, mam mało tego jedzenia, to mogę niby te kwiatki jeść, ale to nie ma sensu.
Dawać mi...
Można wykopywać te krzaki z berry bush, czyli te takie z jedzonkiem.
Mhm.
Jak wykopujesz, to je podnosisz, później możemy posadzić koło siebie, tylko je trzeba później gówienkiem zasadzić i później to będzie rosło. Tą gówienkę dodać.
No.
I tak samo jest z trawką, tak samo jest z saplingami. Już bardzo fajnie.
No bardzo, że to są flinty. O, jest, mam te berries. No bo właśnie, kurde, denerwujące jest to, że jest mało tego jedzenia i człowiek nie może się posunąć do przodu w ogóle.
Tak. No ja właśnie, ja zaraz chyba zdechnę z głodu, no.
Albo to my tacy zacofani jesteśmy. Znaczy nie, no ja nie zdechnę, ale już też głoduję.
Trochę dupa, co? No ale jasne, no. Ja mam naprawdę, ja jestem na końcówce.
No ja mam tak, ja mam...
Koniec.
Aha, bo jak najedziesz na to, to ci pokazuję ile masz. Ja mam 83.
Ja mam 14.
82. O już, no to niedobrze. No to szybko bierz coś, jedz.
Albo daj mi coś, kurde, bo ja, no mówię ci, że chodzę i patrzę i nie ma nic.
Nic nie masz.
No pe. Ewentualnie tam ten, no, ptaszek nasionka zgubi.
No to właśnie jedz to, żeby przeżyć.
Przeżyć.
Survive. Nie, survive. Good, survive. O, what the fuck? Ej, na moich oczach uschło drzewo.
No.
Co to jest? Aha, to jest pszczoła, dobra.
Arechu, arechu, arechu. Dobra, trzeba się...
<laughs> Not enough music.
Gdzie ja te pułapki zostawiłam? Aha, pułapki na razie nic nie zrobię z pułapkami, bo trzeba marchewki. Na nasiona się nie nabierają króliki.
Ej, moja postać jakoś tak straciła włos, albo mi się wydaje.
<laughs> Serio? Zabij go!
Faktycznie tutaj jest mało jedzenia, prawie nic nie ma.
O! Te berries znalazłam.
Ja bym chciał cokolwiek znaleźć, ty. Tu mam tylko jakąś ścieżkę. Nasiona, come on.
Jesteśmy trochę w dupie. <laughs>
Nie ma tak brak znajomości trochę gry.
No tak.
Ale na razie żyjemy, no na razie nie jest koniec. Zobaczymy, moi drodzy, po prostu na którym odcinku się skończy ten sezon. Nie wydaje mi się, żeby to było dzisiaj. Bażanta mam, ale jego można też zaatakować, tylko że one uciekają.
Że to są bażanty tylko.
Dupą się do mnie odwrócił. Też mam berries.
Mamy pajączki tutaj niedaleko nas.
No muszę tą włócznię wykorzystać, tylko nie będę na głodniaka się z nimi bił.
Ale z czym? Aha, pająkami, tak.
No.
True. Trzeba trochę marchewek zostawić. Nikt nie pomyślał. O, cholera jasna. No. Moja kobietka jest wychudzona, biedna. Chudzinka jedna.
A ja sobie biegam z prototypem dzidy. O! A nie, cały czas rośnie, ale kolejny stadium wzrostu ma.
Aha. No to nasza roślinka, tak?
No. Dobra, pora sobie teraz to
O.
gotować.
Ty, zostało ci troszeczkę tego gówienka jakby?
Czy mam gówno? Tak, mam 3 gówna.
No to zostaw, bo będzie na... Tak. Koło nas będzie po prostu rosło... Jak to się nazywa? Jeżyny? No nie wiem, jak to nazwać. Takie. A, patrzę dokładnie, bo to jest prawie, że nie bezużyteczne.
No i dobra, na razie no, zostawić. Teraz zobaczmy, ile mi to wszystko da, że tak powiem, pożywienia. Mam na razie 53, zjedzmy.
Dobra, królik, śpiesz się, bo cię... Szybciej, szybciej.
Do 106 mi podrosło, ale...
Ale co się stało? Jedzenie? Głód? Znaczy...
Ta. Ale to dalej mało. Jezus, ludzie, myśl, myśl, ScamReX, myśl, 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 food. Basic farm, to mnie nie interesuje. Improved farm, też mnie to nie interesuje. B-box.
Widzisz, największym problemem się okazało jedzenie.
No. Zaraz się będzie ściemniać. Crazy Alex, wracaj.
Już jestem. I mam.
Alchemy Engine.
Upolowałam królika. Znaczy złapałam go do tego, do klateczki. No nie za wiele mi to dało.
No.
No dupa trochę. No dupa, no.
Zaraz się zacznie ściemniać.
No. Daj mi ognisko rozpalić. Tam Rex. Fuck. No co ty tu chcesz?
Nie widzę nic.
Ja też nic nie widzę.
O kurwa. Gdzie jest to...
A, nie żyję.
Czekaj.
<laughs> Nie żyjemy.
Nie. Umarliśmy.
Umarliśmy.
A jednak.
Jesteśmy downami.
Tak.
Czemu nie rozpaliłeś tego ogniska, ScamReX?
Dlaczego nie rozpaliłeś tego ogniska?
Ech.
W zresetuje za 100 sekund.
Tak, i będziemy mogli od nowa zagrać.
Ale w sensie, że bez niczego i też od 9 nocy, czy całkowicie?
Tak, całkowicie od nowa.
No to moi drodzy, mam pomysł taki. To były pierwsze 3 odcinki naszego bekowego Zagrajmy Wy i powtórzymy sobie tą serię, ten sezon, ale dopiero go powtórzymy. O to fakt, to takie byki duże łażą. I powtórzymy sobie ten sezon, ale dopiero wtedy, kiedy nauczymy się grać w tą grę. Lepiej tak mi się wydaje, więc jak pogramy sobie z pół miesiąca, 2 tygodnie, co ty na to Crazy Alex, pogramy sobie w tą grę, ogarniemy sobie, o co chodzi. I wtedy rozpoczniemy taki konkretny, bo na razie widzicie, nie wiedziemy, o co chodzi, może jest jakiś szybszy sposób na zbieranie surowców, może po prostu się w złym miejscu osadziliśmy.
No może.
No to po prostu zobaczymy się kiedyś za niedługo w nowej serii, nowym sezonie z większą wiedzą i może to lepiej pójdzie.
Tak.
He, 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 he.
Hehehe.
No to pożegnaj się.
No to się żegnam z wami. Już szkoda tylko troszkę, że tak wcześnie. <laughs>
No niestety była. No to dobra, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, lajkujcie, szerujcie to, co lubicie robić, bo za tego zgona coś warto postawić. No 3 odcineczki były, ale osobiście widziałem osoby, które już po pierwszym odcinku padały i uznawały to za sezon, więc nie jest tragicznie. No to nara.